Witam. Ja, chociaż wyborczo, ale bez wielkich słów, bardzo nie lubię tego nadęcia, jakiegoś takiego bogohonoru ojczyźnianości. Absolutnie nie, po prostu mam alergię na to. I to od wczesnej młodości. No być może, że nawet ciągle to mi jeszcze zostało, chociaż ta 91 na karku. Ale właśnie dlatego mam trochę rozeznania takiego wstecznego, szerzej, wyżej patrzę w bok, w jeden, w drugi. No i nie da się ukryć, kochani, że sytuacja jest bardzo trudna. Absolutnie bardzo trudna. Idzie taka propaganda nawet, no słuszna czasami, no może nie tylko czasami, że to prawda rosyjskie wpływy i tak dalej, ale kochani moi, <laughs> wpływy to mamy wewnątrz, nie rosyjskie, a polskie. Zapomina się kompletnie, że wpływy pisowskie byłej władzy to są ciągle. Ci ludzie nie ubyli, ci nie uciekli, nie zmienili swoich poglądów. Oni cichutko teraz siedzą i na różnych szczeblach, na bardzo niskich nawet, gdzie najłatwiej jest zrzucać piach w szprychy, najłatwiej, to oni to robią. I dziwią się, Jezu, ten Tusk, dlaczego on tego szybciej nie robi, a że to powinno być rozliczone, a to, że tego powinni wsadzić, a tamto powinni wsadzić. Moi drodzy Państwo, tak nie może być. Nie może być, chociaż powinno być. Dlatego, że gdzieś tam ktoś nie musi mówić, ja tego nie zrobię, albo ja jestem przeciw radom, prawda, obecnej władzy, czy nawet nakazom obecnej władzy. Nie. On spowalnia, on odwleka i to jeżeli na tych wielu, wielu szczeblach, to tak właśnie idzie za wolno i ludzie się dziwią, dlaczego on tego wszystkiego od razu nie zrobi. Nie można, po prostu nie daje rady. Ja wiem, ja to najchętniej to bym się odwołał do młodych ludzi i przekonał ich, bo to podobno tylko 24% ich chce iść na wybory głosować. No, na to nie ma rady. Pamiętam siebie, jak miałem tych 20 lat, czy nawet 20 parę, czy więcej trochę. Ja też się nie zajmowałem polityką, też robiłem to codzienne jakieś tam takie sprawy, to się kochałem, to jakieś tam winko popijałem w towarzystwie, to gdzieś jechałem na zieloną trawkę, no różne takie rzeczy. I oni dzisiaj to samo robią i nie można się temu dziwić. Także skoro nie można się dziwić i skoro na to nie ma rady, no to proponuję, moi państwo, starsi państwo, ale nie całkiem starsi, tacy no trochę starsi, nawet bardzo starsi, słuchaj, wy idźcie za nich. Też jakże byliście młodzi tak jak ja, to też olewaliście trochę te różne takie uroczystości w rodzaju wyborów, że to... Aha, ale to było wtedy, prawda? To był PRL. I właśnie Żeby drugi raz nie było tego PRL-u, moi szanowni państwo, państwo ci, którzy pamiętacie to, boście w tym żyli, i wy bardzo młodzi, którzy w ogóle nie macie o tym pojęcia, to idźcie do cholery jasnej na te wybory. Wszystko jedno, jakim kosztem takich prywatnych, bieżących spraw w tę najbliższą niedzielę, na co wolelibyście iść, czy tam i tak dalej. Idźcie koniecznie. Ja PRL pamiętam. Tutaj do tych młodych w tej chwili się zwracam. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, nie ma wyjazdów na zachód, nie ma w ogóle. Tych, co studiują lub chcieliby studiować, bo właściwie no, nastolatki to jeszcze nie mają prawa iść na wybory, ale te po 18 roku życia to już po maturze i jakoś tam się szykują, żeby jakoś, prawda, tą karierę życiową zacząć, rozwinąć, to słuchajcie, nie będzie żadnego Erasmusa, nawet na zmywak nie pojedziecie do Wielkiej Brytanii, żeby trochę zarobić, jeżeli nie chcecie studiować, tylko po prostu parę groszy sobie uskładać. Też nie. Będzie twardo to, co już było, co przerabialiśmy. Będzie bez dwóch zdań, bankowo, na 100%, na zicher, naprawdę. No to, czyli nie warto? Nie warto iść, nie warto zrezygnować. I starzy, i młodzi, i najstarsi, nawet ja, no przecież no nie mam jeszcze 100 lat, no ale no, nie tak strasznie daleko mi do tego, a naprawdę pójdę, chociaż nienawidzę tych wzniosłości, że to ojczyzna w potrzebie, a to tego, to niech Wołodyjowski się wysadza w tym swoim Kamieńcu, ale dlaczego my mamy się wysadzać, no? Nie, nie, prawda? Nie, nie. Czyli po prostu idziemy na wybory, po prostu nawet jeżeli kto na co chce głosować, ale najpierw niech pójdzie, potem po drodze może sobie jeszcze poukłada w głowie, że jednak tutaj to lepiej nie, lepiej, żeby tego PRL-u nie było. No, kończę, bo mówiłem, że wzniosłych słów nie będzie, a wszedłem już na tą orbitę. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia w komisjach wyborczych. Cześć!